Czołem policjanci! Poczet flagowy. Flagę państwową podnieść. Raz.
Na tę wielką i podniosłą dla nas chwilę tarnowscy policjanci czekali długie lata. Po reformie administracyjnej kraju w roku 1999 i utracie przez nasz region statusu województwa, posiadany przez tarnowską jednostkę od 1991 roku sztandar stracił swoją ważność. Przez blisko dwie dekady podczas ważnych dla nas uroczystości i świąt patriotycznych szliśmy pod sztandarem Stowarzyszenia Rodzina Policyjna 1939. W tym miejscu chciałbym za to serdecznie podziękować członkom Stowarzyszenia Rodzina Policyjna 1939. Podziękowania składam na ręce przewodniczącej stowarzyszenia pani Grażynie Barnaś-Koniecznej. Wielkie serce pani Grażyny, życzliwość oraz osobisty stosunek do Policji Państwowej II Rzeczypospolitej sprawił, że tarnowska policja w chwilach dla nas ważnych i symbolicznych mogła występować ze sztandarem Rodzina Policyjna 1939. Tym bardziej jesteśmy wdzięczni samorządom ziemi tarnowskiej, a w szczególności zarządowi powiatu tarnowskiego na czele z panem starostą Romanem Łucarzem za podjęcie w dniu 27 grudnia 2018 roku uchwały intencyjnej o ufundowaniu sztandary dla Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie.
Prosimy wspólnie o obfite Boże błogosławieństwo dla kierownictwa tutejszej policji, policjantek, policjantów, pracowników cywilnych i dla wszystkich, którzy z nimi są związani. Niech się jednoczą w pracy i służbie dla braci tak, jak dziś jednoczą się z tym sztandarem w ręku, przychodząc do Boga, dawcy wszelkiego dobra. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam przedziwny przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci i sióstr. Pobłogosław także ten sztandar Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie i spraw, aby wszyscy, których ten sztandar jednoczy, byli wspólnotą pokoju i wzrastali ku Twojej chwale. Udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw. Przez Chrystusa Pana naszego.
Bardzo proszę przedstawiciela fundatora sztandaru, pana Romana Łucarza, starostę tarnowskiego, pana młodszego inspektora Tomasza Szymańskiego, zastępcę komendanta głównego Policji oraz pana młodszego inspektora Mariusza Dymurę, komendanta miejskiego Policji w Tarnowie, o zajęcie wyznaczonych miejsc. Proszę o podpisanie aktu wręczenia sztandaru pana młodszego inspektora Tomasza Szymańskiego, zastępcę komendanta głównego Policji, pana Romana Łucarza, starostę tarnowskiego oraz pana młodszego inspektora Mariusza Dymurę, komendanta miejskiego Policji w Tarnowie. Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. W służbie od 17 lat. Nadkomisarz Mariusz Kornaus, dyżurny Wydziału Sztab Policji Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. W służbie od 23 lat. W korpusie aspirantów aspirant sztabowy Tomasz Kalisz, specjalista Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. W służbie od 20 lat. Aspirant sztabowy Krzysztof Kiełbasa, detektyw Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. W służbie od 12 lat.
Mianowani do szyku marsz!
Mianowani. Wystąp.
Aspirant sztabowy Katarzyna Nowak, detektyw Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu Komisariatu Policji Tarnów Centrum, w służbie od 14 lat. Aspirant Stanisław Zachara, asystent referatu do spraw wykroczeń Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie, w służbie od 17 lat. Młodszy aspirant Wacław Kwaśniak, dyżurny Komisariatu Policji Tarnów Zachód, w służbie od 24 lat. Młodszy aspirant Marek Pigieł, dzielnicowy Komisariatu Policji Tarnów Centrum, w służbie od 10 lat.
Gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Mianowani. Do szyku. Marsz. Mianowani. Wystąp.
W korpusie podoficerów sierżant sztabowy Jakub Brzeżański, technik kryminalistyki Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie, w służbie od 6 lat. Sierżant sztabowy Andrzej Lenart, referent Komisariatu Policji w Tuchowie, w służbie od 6 lat. Starszy sierżant Karol Obal, referent referatu kryminalnego Komisariatu Policji Tarnów Zachód, w służbie od 4 lat. Sierżant Kamil Dydo, referent Komisariatu Policji w Żabnie, w służbie od 2 lat.
Wszystkiego dobrego, gratuluję.
Mianowani. Do szyku. Marsz. Mianowani. Wystąp.
W korpusie szeregowych starszy posterunkowy Elżbieta Maniak, policjant Komisariatu Policji Tarnów Centrum, w służbie od 2 lat. Starszy posterunkowy Krzysztof Krawczyk, policjant Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie, w służbie od 1 roku. Starszy posterunkowy Mateusz Rzońca, policjant Komisariatu Policji Tarnów Zachód, w służbie od 1 roku. Starszy posterunkowy Edyta Sochacka, policjant Komisariatu Policji w Wojniczu, w służbie od 1 roku.
Mianowani do szyku. Marsz!
Dziękuję panom komendantom.